Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy dosyć ciekawy samochód, wchodzi nam do oferty. Jest to B M W
X dwa.
xDrive z silnikiem dwulitrowym diesla o mocy sto dziewięćdziesiąt koni. Samochód bardzo ładnie doposażony. Widzimy piękny grafitowy lakier, felga dziewiętnastocalowa. Jest to wyposażenie M Sport X. Samochód, tak jak powiedziałem, z roku dwa tysiące osiemnastego, pochodzi z polskiego salonu, jest całkowicie pozbawiony śladów użytkowania, prezentuje się naprawdę pięknie. Samochodem zostało przejechane około sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Zajrzyjmy do wnętrza tego pojazdu. Oczywiście bezkluczykowy dostęp. Tapicerka jasna, jak widzimy. Skrzynia automatyczna z łopatkami w kierownicy. O, samochód świetnie się prezentuje. Piękne wykończenie. Pamięć foteli. Kamera cofania. Oczywiście dwustrefowa klimatyzacja. Masę asystentów jazdy. Podsufitka czarna. O, samochód tak naprawdę nie nosi znamion użytkowania. Jest pięknie zachowany. W grę w tym przypadku wchodzi cesja leasingu, więc jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany takim egzemplarzem, zapraszam. Wszelkie szczegóły co do cesji będą zamieszczone w ogłoszeniu. Pod filmikiem na YouTubie znajdziecie link do ogłoszenia, pełen opis. Jeżeli są jakieś pytania, zapraszam do kontaktu. Zapraszam na oględziny pojazdu, na jazdę próbną. Pozdrawiam Was serdecznie. Na razie, cześć.